Witajcie, dzisiaj troszeczkę nietypowy filmik, ponieważ nie zawsze robię przegląd programów. Dzisiaj mam dla Was niemiecki Minecraft Version Changer, który jest wydany w trzech językach. To znaczy jedna wersja programu, ale trzy języki: niemiecki, angielski i polski. Język polski jest przetłumaczony przeze mnie, tyle że niedawno wyszły jakieś update'y do tego programu i nie wszystkie zakładki i tekst został przetłumaczony. Postaram się niedługo napisać do tego, do tego autora, przetłumaczyć mu wszystko i tutaj powinna zajść jakaś aktualizacja. Ok. Program ma o wiele większą mm, zawartość opcji niż inne tego typu pro, pro, programy, więc naprawdę jest ciekawy. Mm, zaraz wam to wszystko przedstawię. Ale zacznijmy od początku. Zakładka wiadomości tutaj nie powinno nas za bardzo tutaj nic interesować, bo mamy tylko informacje po niemiecku z wyciągi z Facebooków yy, tego autora i oczywiście z jakichś newsów w Mojangu. Dalej, zakładka klient, tutaj już nas powinno interesować wiele. Yy, mamy tak, wybór naszych Minecraftów, tak, wersji Minecrafta, aż po alfę, aż po alfę i snapshoty. I teraz tak, możemy sobie na przykład tutaj wybrać wersję, nie wiem, jeden cztery siedem. I tutaj mamy, wiadomo, opis tego, tego, tej wersji. Tutaj mamy filmik z opisem tej wersji. On jest raczej po angielsku, czy tam nawet po niemiecku, bo to wybierał autor tego programu, który jest Niemcem. Program także jest stworzony przez, znaczy jest niemiecki ogólnie, na początku był niemiecki. E, dobra, tutaj możemy sobie wybrać mody, najpierw kategorię, na przykład, nie wiem, e, narzędzia, czyli tools. Tutaj możemy sobie na przykład wpisać, załóżmy, nie wiem, mm, tutaj mamy jakiś mod, too many items, więc wpiszmy sobie too many items, prawda? No i wiadomo, klikamy sobie na taki mod, załóżmy dwa razy i tutaj w e, okienku Select Mods pojawia nam się, jakie mamy mody wybrane. Weźmy sobie na zakładkę All Mods i nie wiem, wybierzmy sobie, nie wiem, mm, Auto Switch dwa razy, nie wiem co tutaj jeszcze, Flans Mod, nie do, nie do końca wiem, co te mody robią. Animal Bikes, niech będzie to. I zobaczcie, że tutaj jak mam jakiś mod wybrany, to nie zawsze, ale często pojawia się filmik, jeśli wiadomo, taki filmik był nagrany do takiego modu, jest nagrany film z wytłumaczeniem, jak ten właśnie mod działa. Możemy sobie go ładnie obejrzeć. Dalej mamy opis po angielsku i możemy sobie wszystko ładnie przetłumaczyć po swojemu, więc nie ma problemu. Ok, żeby zmienić wersję takiego Minecrafta, jak mamy jeden pięć teraz, to możemy sobie to wiadomo kliknąć na jeden cztery siedem, dodać mody, klikamy sobie zmień wersję, więc automatycznie z wersją zmieniamy mody. Klikamy zmień wersję, te mody nam się ładują, poczekajmy chwilę, aż nam się to wszystko zainstaluje. A jak się już nam to wszystko zainstaluje, to jest taki fajny dźwięk wbijającego jakby levela. Teraz to powinniście słyszeć. No i wiadomo, tutaj klikając włącz Minecrafta, włączamy sobie Minecrafta od razu, od razu żebyśmy mogli grać. Nie musimy wcale wyłączyć programu i włączać launchera.
Download server. Pobieramy sobie mm, serwer zwykły, ten, ten z Minecraft kropka net, pod wersję, którą tutaj zaznaczyliśmy. Tutaj wybieramy, wybieramy sobie miejsce, którą chcemy mieć zapisany ten, ten właśnie, tą właśnie, tego właśnie Minecrafta. Wybieramy sobie tutaj, nie wiem, nazwę, czyli załóżmy, załóżmy serwer. No i jest to zapisywane w tym miejscu. Mamy ładnie, tutaj nam pokazuje się, że się instaluje. Ok. I teraz tak, możemy sobie stworzyć naszego modpacka. I teraz tak, tutaj sobie wybieramy, wiadomo, mody, wybraliśmy sobie teraz cztery i te mody, które sobie tutaj wybraliśmy, będą zawartością naszego modpacka. Klikamy Create Modpack. Tutaj sobie wybieramy nasze, nie wiem, logo, które tam chcemy, to załóżmy sobie tutaj jakieś wybiorę. Um, niech będzie tutaj. I weź, weźmy sobie, załóżmy, no niech będzie, niech będzie to. Chociaż nie, ok, jest. Mam nasze logo, tutaj dodajemy sobie opis, jaki tam chcemy, bla, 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 prawda? Klikamy OK. Wybieramy sobie miejsce zapisu, załóżmy, nie wiem, tutaj na pulpicie, dajmy sobie modpack. Tyle, że to działa, jakby nie możemy tego, jedynie, jedynie możemy to otwierać przez ten nasz program Minecraft Version Changer. Ok. No i jak wiadomo, jak już mamy ten modpack, to potem za bardzo z tym nic nie możemy zrobić, tylko tyle, że potem go znowu odpalić mm, w tym programie. Tutaj sobie na razie usunę te mody, klikając dwa razy znowu. No i załóżmy, że chcemy na przykład dać tego modpacka koledze, żeby miał te mody, to wysyłamy mu po prostu ten plik. On sobie otwiera ten pro-, programik, klika sobie load modpack, wybiera sobie ten plik modpack kropka M V C, klikamy otwórz. Tutaj mamy cały opis, na nasze, nasze logo. Klikamy OK. Nam się wszystko załadowało i taki, e, nasz kolega już ma zmienioną wersję. OK. I w sumie to tyle. E, tutaj mam jeszcze backup, możemy sobie zbackupować, załóżmy, nie wiem, całego klienta, mody, a na, i nawet konfigurację wszystkich modów, czyli zaznaczając to okienko sobie właśnie backupujemy klienta, mody i całą konfigurację. Zaznaczając okienko Worlds, kopiujemy, robimy backupa wszystkich modów, a backupując texture packa, tutaj zaznaczyłem, no to chyba już każdy wie, po prostu backupujemy texture packa. Klikamy na przykład Create Backup, tutaj sobie zapisujemy na pulpicie na przykład backup, takim skrótem sobie napiszę. Tworzy nam się plik, mm, który tutaj możecie zauważyć. OK. I teraz tak, żeby ten, ten backup wczytać, po prostu klikamy Select Backup, wybieramy na pulpit, szukamy sobie tego pliku backup M V C, klikamy otwórz, no i wszystko zostało załadowane. Ok, tutaj mam jeszcze zakładkę wiki, wiadomo polską. Jak klikniemy sobie na angielską, to powinna być angielska. O, niech to się załaduje. No jest angielska. Tak samo będzie z niemiecką.
No i jest niemiecka. Tutaj macie jeszcze odnośniki do Facebooka i YouTube'a mm, autora, możecie sobie zauważyć. A program, sam program możecie pobrać z linku, który będzie podany w opisie. Sorry, że tak podałem to na konsolę, troszeczkę mi się zapomniało. E, no, ale możecie zalajkować tutaj jego, jego fanpage'a. I tutaj możecie sobie program, po-, pobrać programik. Ja sam z tego programu korzystam. Przedstawiam go, ponieważ właśnie spolszczyłem, właśnie przetłumaczyłem ten program i na tyle mi się spodobał, że czemu mam go po prostu wam go nie przedstawić. Myślę, że większość z was i tak go zna, bo wystarczy sobie wpisać Minecraft Version Changer w Google i tam, nie wiem, to jest trzecia albo nawet druga opcja, e, w Google'ach. Mm, ale jeśli ktoś nie zna, no to można sobie to pobrać. Tutaj możemy jeszcze sobie na przykład wyłączyć snapshoty albo wyłączyć, nie wiem, dźwięki te, które tutaj tam się pojawiają podczas zmiany wersji. No i to w sumie tyle. Mm, Zapraszam do korzystania z tego programu, bo jest naprawdę ciekawy. Jak sobie na przykład chcecie zmienić na jakąś tam wersję, dodać mody, to w bardzo szybki sposób można to zrobić. Ok, więc cóż, ode mnie to tyle. Dzięki, no i cześć.